InfoShare jest największą w Polsce Północnej bezpłatną konferencją dla specjalistów branży IT i nowych mediów. To już siódma edycja tej imprezy.
Bardzo się rozrosła w porównaniu do pierwszej, gdzie było około 300 osób. W tej chwili mamy 1300 miejsc na sali.
Ta konferencja jest naprawdę duża, jest wiele rzeczy ciekawych, no i jest darmowa, co też jest ewenementem tak naprawdę.
Pracuję w mediach społecznościowych, czyli z powodu inspiracji, które być może zdobędę jutro, bądź ciekawych dyskusji.
Podczas konferencji poruszane były tematy dotyczące m.in. branży IT, nowych mediów, zarządzania projektami i zespołami oraz rynku startupów.
Pod kątem tego, gdzie one się na przykład rozwijają. To znaczy, które miasta są mocne jako ekosystemy startupów. Dzisiaj już słyszeliśmy o Moskwie, słyszeliśmy o Berlinie, jeszcze usłyszymy pewnie o Londynie.
Centrum AmberExpo gościło światowej klasy prelegentów nie tylko z USA, Belgii, Francji czy Niemiec, ale także zza naszej wschodniej granicy.
I'm a speaker. I'm a friend. I try to find the new potential partners or customers or clients.
To zacne grono zagranicznych gości już tradycyjnie uzupełnili najlepsi polscy eksperci. Dzielili się swoimi spostrzeżeniami oraz doświadczeniem.
Już teraz nasze maszyny stoją w Chile, w Arabii Saudyjskiej, w Australii i w kilkunastu innych krajach. Cel jest taki, aby na kluczowych rynkach e-commerce'owych być numerem 1.
Informacje dotyczące kolejnych imprez organizowanych w siedzibie Międzynarodowych Targów Gdańskich znajdą Państwo na www.amberexpo.pl.